Dzień dobry, Jakub Lewandowski, Telewizja ATV. Rozmawiamy ze współzałożycielką szkoły COSINUS. Dzień dobry.
Dzień dobry, Beata Łukowicz.
Chciałem na początku zapytać, skąd w ogóle powstał pomysł na założenie tego typu sieci szkół?
Pomysł powstał od momentu, kiedy zaczęliśmy prowadzić kursy przygotowujące do egzaminów do szkoły średniej, czyli dla ósmoklasistów. Wcześniej zaczęliśmy na studiach od korepetycji. No a potem dalej to już poszło tak, pierwsza szkoła, druga szkoła i tak dalej, i tak dalej, aż ogarnęliśmy całą Polskę.
Jak teraz właśnie wygląda sieć szkół COSINUS? Bo przynajmniej mi, ale pewnie też wielu widzom kojarzy się COSINUS właśnie z kursami maturalnymi, a dzisiaj COSINUS to jest znacznie więcej.
Kursy maturalne też prowadzimy swoją drogą. Natomiast COSINUS to są szkoły policealne w większości dla osób dorosłych. Szkoły bezpłatne, gdzie każdy może realizować swoje marzenia, bo mamy kierunków bardzo dużo i każdy znajdzie coś dla siebie. Również szkoły nasze są w dużych miastach w całej Polsce. Także wybór jest z każdego miejsca, jest szkoła dostępna. Jeżeli ktoś naprawdę myśli poważnie o swoich marzeniach, to zapraszamy.
Bo każdy kurs kończy się egzaminem państwowym, tak? I również to wykształcenie jest jakby no, wszędzie uznawane.
Tak. Tak, kurs, znaczy szkoła to nie kurs, szkoła to jest normalna szkoła, gdzie chodzimy do szkoły zaocznie bądź wieczorowo i na zakończenie cyklu kształcenia zdajemy egzamin zawodowy, czyli egzamin przygotowywany przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną, zewnętrzny, państwowy. I to jest jak gdyby potwierdzenie kwalifikacji zawodowych, czyli jesteśmy wykwalifikowanym technikiem w danym zawodzie. Tak jak na przykład florysta to jest technik florysta. Tak? I to nas uprawnia do pracy w całej Unii Europejskiej.
Jasne. A zmieniając temat, dlaczego akurat pani należy do Klubu Integracji Europejskiej? Skąd właśnie pomysł, żeby szukać networkingu w tego typu miejscu?
Znaczy może tak naprawdę to jeszcze nie należę do klubu, ale klub wspieram już od paru lat, ponieważ mam tutaj zaprzyjaźnione osoby, które bardzo cenię i wydaje mi się, że jest to naprawdę klub na wysokim poziomie, ponieważ ciągle dostaję jakieś zaproszenia od innych klubów przedsiębiorców, które zrzeszają, ale tak naprawdę ten klub, który prowadzi pani Basia Jończyk, jest naprawdę na wysokim poziomie. Ja takie mam odczucia, zresztą chociażby samo to, że klub istnieje 23 lata i pani Basia go prowadzi, prowadzi go z serca, no to już też mówi samo za siebie, tak samo jak nasze szkoły, które istnieją na rynku 27 lat.
I na koniec chciałem zapytać, dlaczego warto prowadzić networking jako przedsiębiorca, również jako sieć dużych szkół, a nie tylko jako mały przedsiębiorca, który szuka nowych kontaktów?
Dlatego, że jest to możliwość poznawania nowych ludzi, poznawania potrzeb ludzi, wyjście do ludzi i tak naprawdę otwarcie się na to, co jest ludziom potrzebne. I to jest też takie wzbogacanie siebie, wzbogacanie innych i cały czas uczenie się od siebie nawzajem.
Super, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.